Jak Ewagriusz używa metafory statku do rozwoju duchowego? Posłuchajmy. Nie zapominaj o morzu i dzikich falach, pisze. Czy nie pamiętasz, jak twój statek, chociaż był prowadzony do, po, do portu wstrzemięźliwości, zatonął z wszystkimi twymi myślami o niej? Czy nie wiesz, co ci się stało, gdy twój statek natknął się na skałę zatwardziałości, tak, że pękł kil twego statku i wody urazów wtargnęły, napełniły go i unicestwiły cały ładunek twoich modlitw. Bardzo piękny obraz y, okrętu, y, taki marynarski obraz życia duchowego. Warto się w tym przejrzeć, jeszcze raz sobie to przywołać. Pozwólcie, że jeszcze raz przeczytam dla przypomnienia. Nie zapominaj o morzu i dzikich falach. To bardzo ważne. Czy nie pamiętasz, jak twój statek, czyli twoje życie, chociaż był prowadzony do portu wstrzemięźliwości, czyli do tego celu, aby być prawdziwie wolnym, zatonął z wszystkimi twymi myślami o niej, o tej wolności. Czy nie wiesz, co ci się stało, gdy twój statek natknął się na skałę zatwardziałości, zatwardziałości serca, zatwardziałości w myśleniu. Tak, że pękł kil, czyli to, co jest pod statkiem, i wody urazów wtargnęły, rozdarły to dno, napełniły i unicestwiły cały ładunek twoich modlitw, czyli starań duchowych. Warto o tym pamiętać, warto nie zapominać o tym, co może się stać. Korzystajmy z tego okrętowego obrazu.